Hej!
Cześć! Witamy Was na kolejnym odcinku. Yy, dzisiaj chcemy Wam pokazać yy, deki, które można sobie kupić, yy, co jest w środku i jak to wygląda.
Ej! Już się przewrócił.
Yy, ale na, pocz- na początku yy, rozstrzygnięcie konkursu. Yy, kto wygrał?
A wiem.
Tu będziecie mieć napisane, kto wygrał. Arthopodki Games także prowadzi swój kanał. Zostawiłem mi link w opisie, jakbyście chcieli ją odwiedzić yy, i zobaczyć, jakie ona ma filmiki, co tworzy. Yy, a tymczasem otwieramy booster. Aha, no i jakbyście chcieli wziąć udział w tym konkursie, mamy boosterek dla Was yy, taki, wystarczy like, komentarz, subskrypcja i bierzecie udział w losowaniu.
Otwieramy dla siebie. Zostawcie łapkę w górę, subika i napiszcie w komen- na komentarz.
Dobra. To Julka, wylosuj. A my otwieramy dla Arthopodki Games.
Te dwa.
A, tu, tu. Liska cztery trzy dwa pięć.
Cztery, trzy, dwa, pięć.
Boosterek będzie dla Ciebie. Odezwij się w komentarzu, yy, czy chcesz na odcinku, żeby Ci otworzyć, czy Ci podesłać.
Tak, otwieramy to.
Dobra. Otwieramy teraz dla Ciebie. Olek, Ty będziesz, tak?
Tak.
No to proszę. Arthopodki Games, boosterek dla Ciebie. No dawaj.
Czekaj.
Magikarp, Monkey, Mareep, Tarantula, P M Machine, Hippowdon, Morgrem, Quilava, Skarmory, oj, Spidops. No niestety. Odezwij się w komentarzu, gdzie ci podesłać i tak dalej. A my dzisiaj oprócz tego, że otworzymy sobie, pokażemy wam, co tu jest w środku, yy, otworzymy sobie jeszcze trzy takie blisterki, bo już w naszym sklepiku brakło normalnych boosterków ze sceny Rivals, dlatego jest Paradox yy, yy, Rift w nagrodę, a wybierzcie sobie, co chcecie. Olek sobie już otwiera yy, tego blisterka, a ja wam pokażę, co tu jest. No tak, mamy tu dwie promkę i dwa metagrosy. Musimy sobie wziąć koszulkę od razu. Koszulka jest.
Eee, dwa Metagrossy. Mamy tu jeszcze taki... O.
Taka.
To nie jest plakat, tylko y, można sobie tego użyć y, jako podkładkę do gry. Jest wszystko wyjaśnione co i jak. Tak wam pokażę.
Padło.
A tak to wygląda z tyłu. Tu mamy całą talię, za chwilę to rozłożymy.
Ja.
Yy, a tu są obra- obrażenia.
Jak się to, jak się em, to
Dobra, Olek. No to nie, nie, później zostaw, zostaw, to komuś tam oddamy, bo mamy tego dużo. Dobra, Olek. Jedziemy z boosterkiem, a za chwilę
Nie.
daj. No, dawaj, Quilava, Nidorina, Baltoy, Toedscool, Golbat, Team Rocket Archer, Mankey, Team Rocket Waterbot i Roserade.
No.
Nie ma nic. Nie trafiło się nic.
Poka.
Tu oprócz tego jest jeszcze taka sobie monetka. I co my tu mamy? Tu jest cały spis. Tak, tak, tak. To jedziemy teraz z Marnie. Julka, odpakuj sobie boosterek, a ja odpakuję to.
Dobra.
Tu jest lista, co tu się mieści w tym.
Mogę sama?
Dobra.
Wow!
Wow, Yanmega, Yanmega do koszulki.
Jej! Ale ładnie.
No, dobra, tu mamy Marnie.
Nigdy nie wie, co to było. Teraz ja zobaczę, co tam jest. Ulala. To ładne. To mi się.
Sama promka jest warta chyba około osiemdziesiąt złotych, więc y, dla samej promki warto by było to mieć. Tu jest taka ładna monetka z Marnie.
Ale ładna.
Yy, mo- możesz wsadzać w koszulkę.
Mogę do siebie ją zabrać? Mogę tę monetę zabrać do siebie do...
Zobaczymy później, dobra? Okay. Same Grimmsnarle są, yy, kosztują około dwudziestu złotych, z tego co pamiętam. Yy, więc już... A sam ten deck yy, kosztuje około stu złotych. Więc opłaca się za same karty, już jesteśmy na plusie tak naprawdę.
Są znaczniki, tak jak poprzednio. Yy, mamy talię i mamy też Marnie
Nie.
planszę do gry
I
i tak dalej. Dobra, porozkładamy to i zobaczycie, yy, co jest w tej talii. Dobra. Tak wygrają, wyglądają karty w tej talii, którą macie yy, już przygotowaną. A tu wam wkleję zdjęcie, jak yy, powinna wyglądać ta talia, którą gra się yy, normalnie yy, no, na jakichś turniejach, nie?
Halo? Halo? Jestem
Albo
łapka w górę.
um, mi się bardzo podoba ten drop, co ja trafiłam. Drop.
To jest, to jest najlepszy.
ładnie, ładnie, pięknie.
To jest najlepszy drop mojego.
Dobra, no i na koniec odcinka yy, ja sobie jeszcze odpakuję do blistera. Zobaczymy, czy mi się uda coś tam trafić też. Raticate, Arrokuda, Maschiff, Hippowdon, Morgrem, Dinoco, Arrokuda i nie ma nic.
No szkoda.
Tak jest.
Dobra, jeden drop mamy. Mamy dwie talie. Za chwilę je będziemy składać, żeby nimi grać. Dzisiaj się też wybieram yy, tam yy, na rozgrywki, żeby sobie poćwiczyć i zobaczyć, jak to hula.
No właśnie. To pa!
Na razie, cześć!
Pa!